Cześć, dzisiaj chciałbym Was zaprosić do Caroliny. Chciałbym Wam pokazać <clears throat> sposób, w jaki montuję zestaw do Carolina rig. Dzisiaj do tego wybraliśmy taki koncept, można powiedzieć, street fishingu. Będziemy łowić w kanale, w basenie portowym i tam będziemy próbować dorwać się do tych okoni. Dlaczego teraz? Jak widzicie za mną aura jest taka jesienna. Generalnie wybieram ten czas na łowienie Caroliną albo wczesną wiosną. Generalnie miejsca, które wybieram do łowienia na Carolinę, to są miejsca bezaczepowe. I najbardziej optymalnym takim terminem, w którym można łowić w ten sposób, jest to jesień albo wiosna, kiedy przede wszystkim te zielsko już opada. Generalnie Carolina przywędrowała do nas z zachodu, w sposób taki łowienia, jak i Texas Rig, Tokio i tak dalej, i tak dalej. Jest to niewątpliwie metoda naprawdę skuteczna, nie tylko na okonie, ale również na sandacze. Natomiast wymaga troszeczkę cierpliwości. Zresztą sami zobaczycie. Pokażę Wam zaraz, jak zmontować zestaw, jak ja montuję zestaw do Caroliny. Jest to bardzo prosto do zrobienia, także zobaczcie sami.
Do zmontowania tego zestawu potrzebne będą haki offsetowe. Używam krętlik, możecie stosować również szybko złączki. No i oczywiście bulety z koralikami, tak zwane pociski. Cały zestaw buduję w oparciu na fluokarbonie. Jak i sam przypon, i zobaczcie, jest też taki dodatkowy jak gdyby przegub. Nie jest on konieczny, ale ja go tak stosuję. Dwa fluokarbony łączę sobą krętlikiem, przy czym cieńszy fluokarbon, tu mam 0,210, będzie używany jako przypon. Dość istotną sprawą jest długość samego przyponu. Im gorzej jest z rybą, im mniej chętniej pobiera naszą przynętę, wówczas stosuję dłuższe przypony, nawet do 70 cm. Kij, który używam do Caroliny, powinien się cechować na pewno z dużą szybkością. Nie powinien to być kij, który będzie nam się lał, przysłowiowo lał. Generalnie kij powinien mieć czuły szczyt, dobry środek i mocny dolnik, żeby przytrzymać tą rybę. I tak jak wcześniej wspomniałem, na pewno to powinien być kij szybki. Ja w tej chwili tutaj mam Diaflexa Jig Percha do 10 gramów, natomiast cała seria Diaflex Speederów okoniowych jest szybka i spokojnie możecie ją wykorzystywać do tych technik i ona Wam się na pewno sprawdzi. Kołowrotek, który podpiąłem do tej wędki, to jest Harami model 2010, przede wszystkim z precyzyjnym hamulcem i mocnym i z fajną kulturą pracy, i taki to jest mój zestaw, który mi się sprawdza do takiego łowienia.
Czaro, zmieniłeś kij?
Tak, zmieniłem na City Linera. Bo uważam, że on jest też bardzo fajnym kijem, przede wszystkim szybkim, o miękkim szczycie i bardzo fajnie pod okoniami pracuje. Fajnie wchodzi w parabolę. Wasabi z obciętym ogonkiem. Ok, najpierw sobie wezmę pewien odcinek fluorokarbonu i przywiążę go do krętlika. Obwiązuję z 10 razy, robię tutaj pętelkę taką i na końcu ten odcinek przeciągam przez, lekko zwilżymy, zaciągniemy. Fluorokarbon o grubości 0,2 ma wytrzymałość około 4 kg. Chciałbym tutaj złowić okonie, może nie 4-kilowe, ale okonie około 2-kilowe. Na takie te będziemy polować. A jakie będą, zobaczymy. Ok, mamy zestaw. Tutaj mamy zestaw, odcinek przyponu. Ja go tutaj obetnę. I z drugiej strony przywiążę hak offsetowy. Hak oczywiście, wielkość haka dobieramy pod względem przynęty, którą będziemy zakładać. A w moim przypadku, ale optymalne to będzie jedynka. Hak dowiązuję tym samym sposobem, co krętlik.
Raz, dwa, trzy i dziewięć zrobimy.
Dzisiaj mamy trochę wietrzną pogodę, dlatego wielkość buletów też dopasowuję do warunków pogodowych, które panują nad wodą. Ale to sobie sprawdzimy już podczas samego łowienia.
Ok, powinno trzymać. Mamy tej wielkości, tej długości przypon. Zaczniemy od tej długości. Teraz z drugiej strony dowiążę około 30-40 cm drugiego fluorokarbonu, grubszego, o grubości 0,3. Ok, jak widzicie, do tego przyponu dowiążemy, tak jak wcześniej wspomniałem, odcinek 30-40 cm drugiego grubszego fluorokarbonu. Dowiązujemy go oczywiście do tego krętlika. Możecie również stosować szybko złączki. Po tym krótkim odcinku będzie nam latał nasz i klikał bullet. Ok, nadmiar obetniemy. I tej mniej więcej długości mamy dodatkową linkę z fluorokarbonu, po której będzie latał nasz bullet. Istotnym elementem jest odpowiednie umiejscowienie poszczególnych elementów, czyli koralika, który będzie się przesuwał i będzie uderzał o nasz bullet. I mniej więcej to w ten sposób wygląda. Jest koralik pierwszy i on tutaj w ten bullet przy podciąganiu będzie uderzał.
I to dowiązujemy do plecionki. Łączenie żyłki, plecionki z przyponem. Raz, dwa, 9, 10, 9, 10. Ta końcówka musi pójść od góry. No to na koniec nie pozostaje mi nic innego, jak dobrać sobie pudełeczko z przynętami, w zasadzie dwa, i zabrać się za te okonie. Ej, pięknie telegrafuje. Uwielbiam to. Mateuszku, ten już ładniejszy, nie?
Siedzi. O, ładna ryba była. Carolina.
Mateuszku, gdzie jedziemy?
Jedziemy do sklepu wędkarskiego wziąć klucz na Fusing.
Tak, liczymy na to, że będzie dostępny. Okej, czas podsumować dzień. Początek dnia łowiłem na Carolinę, mega wielka frajda, fajnie okonie reagowały na tą metodę. Chłopaki łowili na zestawy jigowe, czyli klasycznie, z podbicia. Fajnie, myślę, że parędziesiąt okoni żeśmy złapali.
Niestety musieliśmy stamtąd pójść. Przenieśliśmy się, Darek nas zaprowadził na rzekę i tutaj z kolei przesiadłem się na zestaw klasyczny, czyli główka jigowa i wielka frajda. Kolejne okonki wjechały nam. Genialny dzień, co tu więcej powiedzieć. Jeśli Wam się ten film spodobał, a coś wniósł do Waszego życia wędkarskiego, będzie mi bardzo miło. Będzie mi również bardzo miło, gdy postawicie łapkę do góry, zasubskrybujecie kanał Robinson Europe. Zapraszam Was do kolejnych materiałów.
Oprzyj rączkę, zrób taką, o, właśnie. I teraz ci zrobię zdjęcie na pożegnanie tego miejsca i tego pięknego dnia. Cudownie jest, nie?